Cześć, dzień dobry, buongiorno, witam się z Wami wszystkimi z Wrocławia. Mam dzisiaj termin na poprawkę mojego tatuażu. Ci, co mnie obserwują, to wiedzą, że jakiś czas temu zrobiłam sobie tatuaż na trzydzieste urodziny i pokażę Wam dzisiaj efekt końcowy, ponieważ wszystko się zagoiło i idziemy to poprawić, także zapraszam. To jest tu. Eee, lokal jeden, ok. O. Jesteśmy już w salonie, bardzo fajny klimat. Tutaj właśnie Weronika urzęduje sobie. Zrobimy sobie mały obchód, bo jestem tutaj pierwszy raz, fajnie. E, oczywiście jeleń też się pojawił, także to nie, nie może być przypadek. I dla wszystkich tych, którzy, nie wiem, boją się bólu, e, to nie jest nic strasznego, ponoć porody są <laughs> cięższe. E, koleżanka jedna mi tak powiedziała. No i co? Zaraz kładziemy się i poprawiamy. Nie, nie boli. Nie, to, to jest takie, no nie wiem jak to określić. Mm, no czuję wibrację, może tak, że coś się dzieje, ale to nie jest taki ból, że no nie wiem, że leżę na spinie. Pamiętam, że jak, że jak przyszłam do Weroniki, to się mega stresowałam, bo e, pierwszy tatuaż zrobiłam sobie na swoje oczko. Mm, no to wtedy myślałam, że ucieknę z fotela. Byłam tego bardzo nieświadoma, no i jak przyszłam, e, to też bałam się, no bo to jest dość takie, no wrażliwe miejsce, ale nie, cztery godziny robiłyśmy to, pamiętam. No, rozmawiałyśmy, słuchałyśmy muzyki, później Weronika Netflixa mi włączyła, więc no fajnie było. Ja i mój jelonek.
Dobra, teraz trzeba go zabezpieczyć. A pomysł stąd się wziął, z racji tego, że jestem sarną. Jeleń to jest zwierzę, które jest takie silne, ale na przykład właśnie jedna część, czyli te rogi, to oznacza moją siłę, determinację i to, jaka, z jakich różnych sytuacji udało mi się wyjść, a te kwiaty to jest właśnie połączenie tej mojej drugiej natury, czyli takiej delikato-, delikatności, delikatności, subtelności i to, że jestem taka wrażliwa, bo ci, co mnie znają, to wiedzą. Taka łezka wokół. Bardzo dziękuję. Nie bolało, trochę drażniło, wiadomo, ale no mówię, metoda na wypuszczanie powietrza jest bardzo dobra. No, tak, polecam.
Trzeba jakoś radzić.
Jeżeli tak, jeżeli drażniwa, bo tutaj w okolicach żeber, no to jest drażniące i w ogóle jak zdecydowałam się na ten tatuaż tu w tym miejscu, to Weronika mnie od razu uprzedziła i wysłała mi mapę, jak ona się ta mapa, mapa bólu.
Mapa bólu.
I akurat ja wybrałam takie, że naprawdę było wszystko na czerwone. No ale dali, dałyśmy radę. Cztery godziny to trwało. No mówię, ale pięknie wygląda.
No dzisiaj szybko.
No dzisiaj szybko, tak, dzisiaj ekspres.
<laughs> Żeby nie myśleli, że te cztery godziny.
Tak, tak, tak. Bo jeszcze rozmawiałyśmy, także no godzinka trwało i teraz musi się wygoić. E, dobrze, idę jeszcze porozmawiać chwilkę z Weroniką, bo dawno się nie widziałyśmy. A jeżeli podoba Wam się dzisiejszy odcinek, lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się następnym razem.